Hej, mam do ciebie takie pytanie. Ciekawe pytanie, interesujące pytanie. Chciałbym, żebyś mi odpowiedział na nie i pod spodem w komentarzu, pod moim filmem napisał, dlaczego ta kobieta, którą poznałeś, jest twoja? Dlaczego używasz takiego sformułowania, że ona jest twoja? Idę z moją, idę z moją, idę z moją. Czy ona naprawdę jest twoja? Piszcie w komentarzach pod spodem, pod filmem, dlaczego tak mówicie na kobietę, która jest obok was. Piszcie oczywiście również panowie ci, którzy nie macie takiej sytuacji, ale zaobserwowaliście te osoby, które w ten sposób mówią. Drugie pytanie, dlaczego twierdzisz, że ona jest jedyna, jest jedyna i ta najlepsza? Tak jakby nie było innych kobiet na świecie, ładniejszych, lepszych i ciekawszych od tej twojej. Będę wdzięczny za napisanie pod spodem komentarzy, dlaczego ona jest twoja i dlaczego ona jest jedyna, dlaczego ona jest taka niezwykła, dlaczego. Piszcie panowie z perspektywy tej, jeżeli was to dotyczy, jeżeli to wy używacie tych słów moja i ta jedyna, i piszcie panowie również z tej perspektywy, gdy obserwujecie tych mężczyzn, którzy w ten sposób mówią. Dlaczego tak mówią i dlaczego tak jest? Bo czy kobieta tak naprawdę może być tą jedyną i tą, yy, tą niezwykłą, jedyną na całym świecie? Skąd o tym wiemy i dlaczego? I drugie to również pytanie, dlaczego moja? Zapłaciłeś za nią? Jest na własność, jest swoją własnością? Piszcie piękne, ładne komentarze pod filmem. Dziękuję wam za to bardzo, bo wiele osób być może się doedukuje. Ja również też chciałbym się doedukować. Osobiście dziś pozdrawiam was z pięknej Sewilli. Cudowne miasto, do którego warto powracać. Są miasta na świecie, które warto zobaczyć, ale są miasta, które warto zobaczyć i do którego warto powrócić. Ja uważam, że Sewilla jest takim miastem, do którego, które warto wielokrotnie zobaczyć i wielokrotnie powrócić. Gdybyś miał w każdym bądź razie problem z uwodzeniem lub z pewnością siebie, na dole masz link do moich szkoleń. Zapraszam Cię serdecznie na szkolenie do siebie lub na konsultację.
Osobiście dziś pozdrawiam Cię z pięknej Sewilli. Życzę jak najwięcej cudownych randek. Dziękuję za komentarze, które napiszecie pod filmem. Trzymaj się ciepło. Hej!